Witajcie kochani. Jeszcze 3 dni nam zostały, więc jeszcze coś zobaczycie. Będzie to pewnie krótki vlog, bo no nie mamy za dużo dni, ale za to mamy ile? 2 wycieczki.
No i jeszcze trochę powrotu do Nowego Jorku, bo tak naprawdę to już ostatni odcinek podróżniczy taki realnie.
No właśnie.
Później zostaje nam tylko Nowy Jork, gdzie będziemy na jeden dzień, więc to będzie bardziej takie spędźcie ze mną dzień w Nowym Jorku. Ale no tak, dobiegamy końca i wracamy niedługo do Was z kontentem normalnym, książkowym, <laughs> który odpowiada raczej większości ludziom na tym kanale.
Tak, pewnie bardzo was to cieszy.
Ale i tak bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami i oglądaliście te filmiki, mimo tego, że na przykład wcześniej podróże Was w ogóle nie interesowało, oglądaliście je tylko dla naszej twarzy, to bardzo miłe, jeśli tak było. A jeśli Was interesowało, to jeszcze bardziej miłe, tak szczerze. Tak, więc zapraszamy Was serdecznie do oglądania. Mamy nadzieję, że też złapiecie garściami po prostu te ostatnie dni, które tu będziemy przeżywać. I tak.
Do zobaczenia.
Zobacz. Śniadanie zamówione, takim proszę pastelaterii, pizzerina, ono tutaj już pewnie jest od tygodnia. I dla każdego coś słodkiego.
Właśnie wyprosili nas z autobusu, żeby zobaczyć leniwca, <laughs> więc już wycieczka zaczyna się bardzo dobrze. Oczywiście wy nic nie zobaczycie, kochani, ale tu jest. Nic nie widać. Jest kolejny. W końcu blisko, nie widać twarzy, ale jest no dosłownie tutaj. To jest, kochani, leniwiec.
Patrzcie na niego! Jakie ma nosa! Przystanek na kawę. Cała oblana.
<laughs> O, ale się zeszło.
Coś dziwni ludzie z nami jadą strasznie, tak szczerze.
Bardzo dziwnie.
Oczywiście Amerykańcy wszyscy i są tacy głośni. Znaczy no sympatycznie, ale każdy, nie wiem, już Paulę podrywa przewodnik, do Marysi zarywa jakiś chłopiec z autyzmem.
Przewodnik.
A no ja tylko wylałam na siebie kawę jak zwykle, więc
Ja tęsknię za moimi niuniami.
no ja też chciałabym, żeby z nami tu były. Nie można mieć ze sobą telefonu, w sensie można, ale no na własną odpowiedzialność nie mają niby niczego, a my nie mogłyśmy znaleźć nigdzie opakowania na telefon, taki plastik w domu. Sorry, że tak trzęsie, ale jedziemy dosłownie w jakichś dziurach. No ale postaramy się wam coś nagrać, w sensie postaramy się wziąć ten telefon, jak już weźmiemy, no to byłoby super. Zobaczymy, pogadamy zaraz z jakimiś osobnikami.
Dobra, para, która jest z nami, ma torbę wodoodporną, więc bierzemy telefon, kochani, bierzemy.
Ale wątpię, że będzie w ogóle czas na to, żeby nagrywać.
Udało się!
Będzie czas.
Kochani, jednak brak telefonu, jednak dosłownie sobie kupili biedni torby wodoodporne przed chwilą specjalnie na to i muszą ją zostawić w aucie. Lipa, lipa, ale mamy nadzieję, że coś nagrają nam. Mamy niby fotografa, no ale nie wiemy, czy on będzie nagrywał w ogóle film, ale mamy wielką nadzieję na to.
Jedziemy już, kochani, na lunch.
To było tak ekstremalne.
Było straszne. To była najbardziej ekstremalna rzecz, jaką zrobiliśmy do tej pory. I bardzo mi przykro, że nie mogłyśmy nic nagrać.
No, bo ludzie mają pewnie takie fajne nagranie jak z tym, ale ja nie wiem, czy by ten telefon przetrwał tak szczerze, jakby był w tym opakowaniu, bo to było takie, że całą chwilę się zalewało dosłownie.
Tak. Tak, że ja co chwilę myślałam, że ja wypadnę za burtę, więc jakbyśmy miały...
Ale dobrze, że nie pozwolili jakby do samego telefonu do plecaka, bo no nie dałoby się nic nagrać jakby bez całkowitego zalania.
No. No masakra. Masakra.
Ale było super, więc jeśli macie możliwość raftingu, to bardzo polecamy, ale nie polecamy naszego przewodnika, absolutnie.
Tak. Bardzo. Tak, nie, akurat bardzo był stresujący pan przewodnik.
Nie. No, dosłownie zachowywał się jak żołnierz, ja się czułam jak w wojsku, że to było strasznie takie, znaczy ja rozumiem, że trzeba wydawać, wiecie, jasne te komendy głośno i w ogóle, ale on od początku był taki restrykcyjny, to było straszne.
Tak, bardzo były stresujące komendy. I ani razu się nie uśmiechnął.
Nie, cały czas tak. Okropny był, tak szczerze.
Tak, ale teraz jedziemy na lunch, więc tam wam ponagrywamy coś. Mamy mieć wszystko z farmy, wszystko proszę naturalnie, tak?
Kawy mają nam pokazać, jak robią, ale no mamy nadzieję, że kupiłeś, bo są fotki oczywiście za 40 dolców, ale no chyba kupimy, no bo chcemy mieć jakąś pamiątkę z tego i chcemy wam wkleić, więc mamy nadzieję, że zobaczyliście to.
Właśnie, no. Tak. No, kupimy. Tak, więc pokażemy wam tylko fotki.
Jeśli nam w ogóle wyślą je, a nie będą po prostu drukowane, albo wam zeskanujemy.
A.
Dostałyśmy.
Pyszne.
Tym razem można było wybrać porcję, tak się to prezentuje. No pysznie, no ja jestem pod wrażeniem naprawdę takich posiłków tutaj. I smacznego.
Ale ostre. Ale ostre. Ostre jak Patrzcie, co to za koleżanka. Śliczna, śliczna panienka.
This is just to help the machine. This is your, you're gonna do this and you will work right here. Yeah, go for it. Yes, mommy. Go, go, go. Look that, look, yeah.
Guarapo de caña. Przesadzałem takie.
Okay, amigo, hágale. Look, second round is better. Take a look them around.
Circle, guys. It's not a circle.
This is no alcohol.
Leave it by myself.
This is just the sugar cane, huh? Esto solo es jugo de caña. Este todavía no tiene alcohol. Por favor, pásalo. Gracias. Repeat after me. In Costa Rica, we say arriba, abajo, al centro, cha, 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 pa adentro.
Arriba.
Eso, salud. You too. You too then. Yeah.
To jest jakiś alkohol z sugarcane, to jest to.
¿Alguien más? No? Someone else?
Trzcina cukrowa.
A, tak.
What about you?
Więc tylko Paula się zdecydowała.
Come todito.
Salud, cheers.
Jak zwykle pamiątki. Znowu pada deszcz. Znowu dzień jak co dzień. Patrzcie, jaka waza. Śliczne mają tu rzeczy, ale no to jest chore, no. No. Chore.
Ja bym chciała taki.
Dobra. Jedziemy właśnie na konie. Będziemy dzisiaj jechać końmi na wulkan, ale pogoda jest zdecydowanie nam nie dopisuje.
Najgorsza z tych wszystkich.
Bo nie wiem, czy widać, czy raczej nie.
Właściwie wtedy jak chcieliśmy najlepszą, to jest najgorsza.
No, jest totalnie szaro i ma padać już od 12, więc straszna lipa. Mam wrażenie, że to mówię codziennie, ale no, na co dzień nie było tak źle. Jeszcze mamy dzisiaj gorące źródła i co? No i pewnie będzie zimno, no będzie zimno.
No chyba. Oby były przynajmniej gorące.
Serio. No i co, kupiliśmy już śniadanie, jedziemy już busem. Ciężko było wstać, bo jest jakoś 7:30. Nie no, już jest 50 pewnie. Ale co, no mamy nadzieję, że to będzie udana wycieczka.
Idziemy już po nasze konie.
Bardzo jestem zmęczona, bardzo bym chciała kawę w tym momencie.
Ale...
Jestem niezadowolona z faktu, że nie idziemy dalej autem.
No ja też myślałam, że będziemy jeszcze jechać autem i będzie możliwa drzemka. Ale niestety. Mam nadzieję przynajmniej, że nie będzie padać.
Niestety zmuszeni do kasku. Nie dało się obejść bez. Ale no dobra, no może to też jest jakiś super ekstremalny, no jeszcze o tym nie wiemy. Proszę, co za malec, próbuję zdobyć jego zaufanie. I taki trochę większy, to jest chyba mamusia, ale nie wygląda za bardzo. Oj, on bardzo by chciał... Oj! Oj, jak mnie potrącił noskiem.
Już posadzona, moi drodzy. Takiego mam koleżkę. O proszę, tu kolejny już czeka.
Chyba wyruszamy niedługo, ale jest dużo ludzi i oni wszyscy muszą wejść na konia, to trochę zajmie, tak szczerze. Kto tak biegnie do nas? Jednorożec.
O, kolejny, kolejny.
Dojechałyśmy do tego viewpointu takiego słynnego z TikToka, gdzie ludzie chcą brać ślub w takiej, proszę, scenerii. No i no ładnie tu jest, ale dosłownie nie ma w ogóle wody, nie ma w ogóle wulkanu, nie? Nic a nic. Nic a nic, totalnie masakra. Ja już na koniu przygotowana. No niestety, ten wulkan trochę rozczarowani, no ale akurat są największe chmury, jakie kiedykolwiek były tu na Kostaryce, odkąd przyjechałyśmy, więc nie mamy szczęścia do takich rzeczy. Już wielkie żegnanie z końmi. Tam oczywiście wyglądam jak jakaś normalna w tym kasku. To znowu jeszcze gorzej.
Ale co to są za koniśki?
Ale mam takiego mimusia.
Takie misiaczki.
Proszę znowu przekąski, bo, znaczy nie przekąski, pamiątki, bo jesteśmy w takim resorcie jakby, gdzie jest dużo hotelików, właśnie jakiś sklep pamiątkami, restauracja, więc proszę, już koniec koni, czas na oglądanie.
Przekąski. Udajemy się teraz, moi drodzy, do spa. Oj, proszę, taki stół do masażu.
Dotarłyśmy do hot springsów. Jest gorąca woda tutaj. Strasznie, ale jest wspaniale.
Taki mamy bar. Dziewczynki się już, proszę, wygodnie rozsiadły. Ja idę dołączyć do nich, bo muszę zapłacić za drinka.
Proszę, my z domu naszej ulubionej kawiarni Restauration, jemy śniadanie. I ja się skusiłam tortillę i patrzcie, dali mi taką tortillę, a mogłam mieć takiego tosta w tej samej cenie. Żenada akurat.
No ale pomylili zamówienia.
Kochani, koniec naszej podróży. Właśnie wychodzimy z ostatniego apartamentu. O, jak ładnie widać wulkan akurat. No niestety. Proszę, taki ekwipunek. Kochani, o 14:30 mamy busa i jedziemy do centrum. Marysi rozwaliło się wejście do telefonu i nie można go naładować, żadna z nas nie ma internetu, więc nie wiemy, jak weźmiemy taksówkę stamtąd na lotnisko, bo stamtąd jeszcze trzeba będzie zapłacić za taksówkę na lotnisko. Czeka nas długa podróż tak naprawdę, bo naprawdę długo będzie, bo będziemy jechać jakoś 4 godziny, więc koło 18:30 będziemy w San Jose. No i stamtąd mamy kurczebele. Samolot o 22 dopiero znowu do Nowego Jorku. I to już będzie osobny filmik. Cały dzień z nami w Nowym Jorku. Mamy nadzieję, że będziemy przytomne podczas tego dnia, tak szczerze.
Patrzcie, co dostałam. Wczoraj poznałyśmy dwie dziewczyny z Stanów i ja podeszłam do jednej i się spytałam, jaką książkę czyta. I był to jest po polsku chyba czerwony, krwawy kobalt.
Krwawy kobalt.
I coś tam z nią...
Czemu to się nazywa Cobalt Red, a nie Red Cobalt?
Nie wiem. No i gadałam z nią o tej książce i dzisiaj rano ją skończyła i podeszła do nas na basenie i dała mi ją. I powiedziała, że... Bo ja jej powiedziałam, że nie mogę, no bo przecież nie mamy jak jej oddać, bo my dzisiaj wracamy. I ona powiedziała, że nie ma problemu, że ona już skończyła, więc nie ma co z nią zrobić. I więc takie teraz jest czytane.
Tak szczerze, słaba z niej książkara.
<laughs> Serio, ja bym nigdy nie oddała, ale i tak słodkie, bardzo słodkie.
Bardzo miłe.
Bardzo kochane.
Los się do nas uśmiechnął i podwiezie nas na lotnisko, prosto na lotnisko, mimo że nie zamawiałyśmy takiego biletu.
Po raz pierwszy.
Oj, oni mają małpki w saszetkach, takie jak małe pieski w saszetkach. Patrzcie. O. Oj. Taki właśnie kraj uroczy.